Teodor Jeske-Choiński, Po czerwonym zwycięstwie. Tekst do nagrania tego otrzymałem od wydawnictwa Magna Polonia. Wydawnictwo trochę uwspółcześniło język, dodało przypisy, aby nam się lepiej słuchało i czytało. Chętni do zakupu tej książki znajdą link pod filmem. Książka ta przypomina mi trochę zapiski oficera Armii Czerwonej. Rozdział 5. Wielki ruch panował w ratuszu. Od samego rana znosili milicjanci, ubrani już w sympatyczny mundur socjalistyczny, w czapki z czerwonymi piórami, w szare kapoty z czerwonymi kokardami, uzbrojeni w dębowe laski, ze wszystkich dzielnic miasta stosy deklaracji odnoszących się do wyboru zawodu. Zarząd zawezwał wszystkich byłych urzędników kancelaryjnych różnych urzędów ustroju burżujskiego do uporządkowania olbrzymiego materiału. Zgodnie z zasadami socjalizmu oświadczył zarząd w odezwie wzywającej do powszechnej pracy, że powszechnie obowiązująca praca jest wprawdzie główną podwaliną nowego porządku, ale praca socjalistyczna nie ma być pijawką ludu ubogiego jak zarządów burżujów, jeno dobrodziejką i rozkoszą, bo nie na to zwyciężył socjalizm, aby lud wlókł dalej suchotniczy żywot proletariatu, lecz na to, aby nędza i niewola proletariatu znikły raz na zawsze z powierzchni ziemi. Przeto niech sobie każdy wybiera takie zajęcie, jakie odpowiada najlepiej jego zdolnościom i upodobaniom, jakie mu da zadowolenie i szczęście. 3 dni pracowało sklecone na prędce biuro statystyczne nad uporządkowaniem materiału zebranego w Warszawie i w powiecie warszawskim. Czwartego dnia zebrał się zarząd, aby rozpatrzyć rezultaty obliczeń. Szczególne to były rezultaty. Część panien sklepowych, szwaczek i wszystkie prostytutki wybrały sobie zawód aktorski. Tak samo wielkie mnóstwo fryzjerów, golarzy, kupczyków i kelnerów. Gdyby na każdej ulicy wybudowano po 2 teatry, byłoby ich jeszcze za mało do zatrudnienia wszystkich kandydatów i kandydatek muzy wykonawczej. Nauczycielki prywatne, krzykliwe feministki i uświadamiaczki w porządku burżuazyjnym zgłosiły się do posad dyrektorek zakładów wychowawczych.
Gadalska żądała dla siebie stanowiska wicekierownika Wydziału Oświaty. Zecerzy prosili o nominację na redaktorów urzędowego dziennika Robotnik. Łobuzy i andrusy znad Wisły, powołując się na to, że nauczyli się podczas rewolucji obchodzić z bronią, chcieli służyć w leśnictwie jako leśni albo strzelcy. Stangreci, lokaje i posłańcy zgłosili się na woźnych przy zarządzie, kupczyków na dyrektorów magazynów, felczerzy na lekarzy szpitalnych, młodsze i kucharki na wychowawczynie dzieci. Bardzo niewielu zostało w swoich zawodach przedrewolucyjnych. Każdy chciał się posunąć o kilka stopni wyżej w wielkiej fabryce. O roboty podrzędne i przykre, zamiatanie ulic, czyszczenie kominów, ustępów i kanałów miejskich, nie ubiegał się nikt. Ciebie bawi ten smutny dokument ludzkiego egoizmu? Rzekł Utopijski z wyrzutem w głosie. Ogromnie, bo widzę z przyjemnością, że nasz lud nie jest taki głupi, jak mi się zdawało. Dziwisz się temu dziwnemu dokumentowi? Ja nie. Nie na to robi się rewolucję, żeby stać na tym samym miejscu, lecz na to, żeby się przesunąć na miejsce inne, wygodniejsze. Całe nieszczęście w tym, że tych miejsc wygodniejszych nie starczy w żadnym społeczeństwie dla wszystkich, że jedni muszą koniecznie ciężej, a inni lżej pracować, jeżeli maszyna pracy ma się prawidłowo i sprawnie poruszać. Na co ty właściwie zostałeś socjalistą? Huknął Utopijski. Na co? Na to, co wszyscy. Oprócz takich fantastów jak ty i do ciebie podobni. Aby sobie poprawić los, mój drogi. I poprawiłem go sobie. Przyjemniej przecież być kierownikiem Wydziału Oświaty, czyli po dawnemu ministrem, aniżeli wiejskim bakałarzem. Utopijski milczał. Każdy nowy dzień obnażał przed jego okiem coraz bardziej właściwą naturę ludzką, której on, marzyciel, zapatrzony w swój czerwony ideał, nie znał. Każde nowe doświadczenie prowadziło go o cały stopień niżej w głąb tej natury, gdzie czaił się na samym dnie szpetny gad samolubstwa. I cichy smutek wstępował do jego serca. A teraz? Co będzie? Zapytał. Według zasad socjalizmu nie wolno nam krępować upodobań towarzyszów i towarzyszek.
Zasady swoją drogą, a życie swoją, rzekł Drwicki. Z takim podziałem pracy, jaki sobie towarzysze i towarzyszki skomponowali, nie moglibyśmy istnieć ani tygodnia. Trzeba żarliwszymi socjalistami, znanymi z wierności dla czerwonego sztandaru, obsadzić wszystkie stanowiska kierownicze, odpowiedzialne, reszcie zaś przykazać, aby wróciła do swoich zajęć przedrewolucyjnych. Hołotka będzie szemrała, wiem, ale od czegoż milicja? Powoli przywykną niezadowoleni do sforności, jak przywykli do gwałtów i wyzysku burżujów. Nowe, przez nas wychowane pokolenie będzie zadowolone. Jeśli wypadki pozwolą nam wychować w zasadach socjalizmu nowe pokolenie. Sądzisz, że... Drwicki wzruszył ramionami. Rewolucję sialiśmy, rewolucję zbierać będziemy, rzekł. Na to powinniśmy być z góry przygotowani. Do Utopijskiego zbliżył się jeden z woźnych zarządu, donosząc mu, że pani Wanda czeka na niego w jego gabinecie. Pani Wanda siedziała w fotelu z głową ukrytą w dłoniach. Kiedy Utopijski wszedł, podniosła do niego zapłakane oczy. Spotkała cię jakaś przykrość? Mów, odezwał się Utopijski troskliwie. Zamiast odpowiedzi podała mu pani Wanda jakiś nadrukowany papier. Była to odezwa zarządu wzywająca wszystkich do pracy. O co ci idzie? Zapytał Utopijski, nie domyślając się powodu łez żony. I ty jeszcze pytasz, o co mi idzie? Wybuchnęła. Ja mam pracować? Ja? No tak. Wszyscy musimy pracować. Kto nie pracuje, ten nie ma prawa do życia. Jest to główna zasada nowego porządku, która nas odróżnia od burżujów. Ale co ja mam robić? Nie nauczono mnie w domu niczego. Może mam być szwaczką, kucharką, praczką? Żaden rodzaj pracy nie hańbi. Wszystkie są pożyteczne i współrzędne. Żartujesz, Edmundzie. Ja, żona naczelnika rządu, mam pracować jak sługa? Nie możemy ustanawiać dla nikogo wyjątków. Jesteśmy wszyscy równi wobec prawa i siebie. I ty to mówisz? Ty? Ty, którego złote usta obiecywały mi raj na ziemi. Ty, który całowałeś moje stopy. Daję ci raj miłości.
Raj miłości w niewoli? Bo ten wasz nowy porządek jest pańszczyzną, jest niewolą. Tylko średniowieczny feudalizm zaprzęgał ludzi w jarzmo przymusowej robocizny. Zasadą wolności jest zostawić każdemu swoją wolę. Wando! Nie ja jedna to widzę, czuję i mówię. Tak jak ja w tej chwili czują to samo i mówią wszyscy, którzy cieszyli się w obalonym porządku niezależnością, choćby najuboższą. Tylko bezdomna próżniaczka kanalia oklaskuje wasze rozporządzenia. Idź na ulicę i posłuchaj, co gwarzy niechęć wywołana przez was. I ty dolewasz piołunu do kielicha gorzkich doświadczeń, z jakiego piję od kilku dni. Ty, moja kochanka, moja żona. Do kogóż ja mam pójść z bólem, który targa moim sercem, jeśli ty, moja najbliższa na tej ziemi przyjaciółka, odwracasz się ode mnie? Głos Utopijskiego, kiedy to mówił, drżał. Bladość wielkiego bólu zbieliła jeszcze więcej jego bladą twarz. O, Wando! Smutek kochanka potrącił miękkim skrzydłem o niewieście serce pani Wandy, wyczarowując z niego tkliwsze dźwięki. Kochała go jeszcze. Nie dziw się mojemu żalowi, mówiła słodkim głosem miłości. Czuję się obcą, wykolejoną w tym waszym nowym porządku, który niweluje wszystko i wszystkich. Może przywyknę z czasem do nowego położenia, nie wiem. Tak ciężko stać się bezwolnym kółkiem w wielkiej fabryce powszedniego życia, gdy się było panią swego czasu i swoich ruchów. Będę się starała dostosować do waszych celów. Spróbuję. Może twoja miłość. Ale kochaj mnie więcej, goręcej. Tak mało zbywa ci czasu dla mnie. Niechaj tylko miną pierwsze chwile organizacyjne. Niech nowa maszyna zacznie się prawidłowo ruszać, a wówczas poświęcę cały czas tobie, naszej miłości. Tylko trzecią część dnia, 8 godzin, jestem winien społeczeństwu. Reszta będzie należała do ciebie. Objęli się w gorącym uścisku. Usta ich zwarły się. Pogodziła ich młoda miłość.